Warszawski Koks to dziś nie tylko jeden z największych kanałów na polskim YouTubie, ale przede wszystkim potężna marka i biznes generujący setki milionów złotych przychodu rocznie. Od treningów w piwnicy i pierwszych filmów nagrywanych bez większego planu, do własnych siłowni, energetyków sprzedawanych w całej Polsce i jednego z największych imperiów wywodzącego się z internetu. W tym filmie pokażemy drogę paczki kumpli od zwykłych pasjonatów siłowni do multimilionowego przedsięwzięcia. Sprawdzimy, ile naprawdę zarabia Warszawski Koks, skąd biorą się te pieniądze oraz na jakie przyjemności mogą sobie dziś pozwolić członkowie ekipy. Zanim pojawiły się milionowe przychody, własne siłownie, sieci sprzedaży i potężne zaplecze biznesowe, była po prostu czwórka znajomych z Warszawy. Pączek, Robur, Owca i Saker. Połączyła ich wspólna pasja do treningu siłowego, kulturystyki i stylu życia opartego na sporcie. Na samym początku nie było mowy o profesjonalnych obiektach, sponsorach czy wielkich planach biznesowych. Chłopaki trenowali tam, gdzie się dało. W piwnicach, prowizorycznych siłowniach, na sprzęcie dalekim od ideału. Pierwsze filmy publikowane na YouTubie były mocno osadzone w tematyce siłowni. Treningi, sylwetka, dieta, suplementacja, motywacja i codzienność osób budujących formę. Warszawski Koks wyróżniał się bezpośrednim stylem, charakterystycznym humorem i naturalną chemią między członkami ekipy. Widzowie nie mieli poczucia, że oglądają wykreowany projekt, raczej jakby podglądali grupę kumpli, którzy po prostu robią swoje i dzielą się tym z internetem. Swoją przygodę z publikowaniem filmów zaczęli na początku drugiej dekady XXI wieku, około 2012 roku, kiedy YouTube w Polsce dopiero się profesjonalizował, a tematyka treningu siłowego była w internecie znacznie mniej obecna niż dziś. W tamtym czasie brakowało rzetelnych, przystępnych treści dotyczących ćwiczeń, diety czy suplementacji, a wiedza na temat budowania sylwetki często opierała się na mitach i półprawdach. Warszawski Koks bardzo szybko wypełnił tę lukę, pokazując trening siłowy w sposób zrozumiały, praktyczny i pozbawiony zbędnego zadęcia. Kanał Warszawski Koks zaczął dynamicznie rosnąć, a wraz z nim rosła cała społeczność skupiona wokół kulturystyki i sportów siłowych. Dla wielu młodych osób był to pierwszy kontakt z siłownią, impuls do zmiany stylu życia albo realne źródło motywacji. Chłopaki przyczynili się do zwiększenia świadomości dotyczącej zdrowego podejścia do diety, znaczenia regularnego treningu siłowego, regeneracji oraz rozsądnej suplementacji. Z czasem szybko zrozumieli, że YouTube to nie tylko platforma do wrzucania filmów, ale potężne narzędzie, które przy odpowiednim wykorzystaniu może stać się fundamentem czegoś znacznie większego niż sam kanał o siłowni. Kolejnym krokiem był już nie tylko rozwój kanału, ale naturalna ewolucja całej marki. Wraz z rosnącą popularnością warszawskiego Koksa coraz częściej pojawiały się pytania od widzów o koszulki, bluzy czy gadżety związane z ekipą. To właśnie od odzieży zaczęła się pierwsza, realna próba wejścia w biznes. Początkowo były to proste projekty, niewielkie serie i sprzedaż prowadzona na małą skalę, bardziej jako dodatek do kanału niż pełnoprawna działalność. Szybko jednak okazało się, że zainteresowanie jest ogromne, a marka WK zaczyna żyć własnym życiem poza YouTube'em. Wraz ze wzrostem sprzedaży rosły też potrzeby logistyczne. Z czasem nie wystarczały już małe pomieszczenia, czy prowizoryczne magazyny. Firma przenosiła się z miejsca na miejsce, z coraz większego biura do jeszcze większego, budując struktury, zatrudniając ludzi i porządkując procesy. To był moment, w którym Warszawski Koks zaczął przypominać prawdziwe przedsiębiorstwo. Do oferty stopniowo dołączały kolejne produkty, akcesoria treningowe, suplementy diety, takie jak białka czy przedtreningówki, aż w końcu zupełnie nowe segmenty, które wykraczały daleko poza świat siłowni. Przełomowym momentem było wejście w rynek spożywczy i napojów, w tym stworzenie własnych energetyków. To właśnie one stały się jednym z najmocniejszych filarów finansowych całej marki. Skala produkcji, dystrybucji i sprzedaży wymusiła kolejne zmiany. Większe magazyny, bardziej zaawansowaną logistykę i profesjonalne zaplecze operacyjne. Firma rosła nie tylko w internecie, ale także fizycznie, zajmując coraz większe przestrzenie i działając na coraz większą skalę. Równolegle rozwijał się także projekt własnych siłowni. Najpierw były to prywatne przestrzenie treningowe, stworzone głównie z myślą o ekipie i nagrywaniu materiałów. Z czasem jednak pojawiła się decyzja o otwarciu obiektów dla wszystkich, nowoczesnych, ogólnodostępnych siłowni działających w trybie 24 godzin na dobę, 7 dni w tygodniu. Był to kolejny krok w budowaniu kompletnego ekosystemu WK, w którym marka nie tylko sprzedaje produkty, ale realnie wpływa na styl życia swoich odbiorców. Zmianie ulegał również sam content na YouTubie. Na początku kanał opierał się niemal wyłącznie na tematyce treningowej, ćwiczeniach, diecie, przygotowaniach do zawodów i relacjach ze startów w kulturystyce. Z czasem jednak wraz z rozrostem marki i chęcią dotarcia do jeszcze szerszego grona odbiorców, treści zaczęły ewoluować. Pojawiło się coraz więcej materiałów rozrywkowych, luźniejszych formatów, challenge'y, teleturnieje oraz współpracę z innymi znanymi twórcami internetowymi. Dzięki temu Warszawski Koks przestał być kanałem wyłącznie dla osób trenujących na siłowni, a stał się marką rozpoznawalną także wśród widzów szukających po prostu dobrej rozrywki. Wraz z dynamicznym rozwojem marki zmieniło się nie tylko to, czym zajmują się zawodowo, ale również to, jak wygląda ich codzienne życie. Lata konsekwentnej pracy, rozbudowy firmy i budowania rozpoznawalności sprawiły, że dziś każdy z członków ekipy funkcjonuje na zupełnie innym poziomie niż w czasach treningów w piwnicy. Stabilizacja finansowa pozwoliła im poukładać życie prywatne, a z czasem każdy z chłopaków znalazł również swoją partnerkę. Naturalną konsekwencją tego etapu była przeprowadzka do dużych, nowoczesnych domów, oferujących przestrzeń, prywatność i wysoki standard, daleki od realiów, w których zaczynali. Praktycznie każdy z członków ekipy zdecydował się na zakup własnego domu, czym zresztą chętnie dzielili się na swoich kanałach na YouTubie. Z oficjalnie ujawnianych informacji wiadomo m.in., że Owca wraz z Kają kupili swój dom za gotówkę, bez konieczności zaciągania kredytu, co tylko potwierdza skalę ich finansowej stabilności. Również Saker ze swoją partnerką otwarcie mówili o zakupie nieruchomości, za którą zapłacili około 1,3 miliona złotych, pokazując, że sukces WK przekłada się na bardzo konkretne decyzje życiowe. Jednym z najbardziej widocznych symboli tej zmiany są też oczywiście samochody. Na wcześniejszym etapie rozwoju marki Robur i Owca jeździli BMW w pakietach M, które już wtedy Jasno pokazywały, że projekt zaczyna przynosić realne pieniądze. Owca przez pewien okres był właścicielem BMW M2, sportowego coupé generującego około 350 koni mechanicznych, którego wartość sięgała kilkuset tysięcy złotych. Jednak na tym etapie motoryzacyjna przygoda Owcy się nie zatrzymała. Następnie przesiadł się do jeszcze mocniejszego BMW M4, a obecnie w jego garażu znajduje się Mercedes AMG GT 63. Potężna, luksusowa limuzyna napędzana 4-litrowym silnikiem V8 z podwójnym turbodoładowaniem. 585 koni mechanicznych, 800 Nm momentu obrotowego i przyspieszenie do setki w około 3,2 sekundy sprawiają, że jest to auto z absolutnej czołówki segmentu. Cena nowego egzemplarza w Polsce oscyluje w okolicach 900 tysięcy złotych, co doskonale obrazuje skalę finansowego sukcesu. Równie imponująco prezentowała się motoryzacyjna droga Pączka. Przez długi czas mogliśmy obserwować u niego BMW M4 Competition. W zależności od wersji auto oferuje nawet do 530 koni mechanicznych, agresywną stylistykę oraz przyspieszenie do 100 km na godzinę w czasie około 3,9 sekundy. W bogato skonfigurowanych wersjach ceny takich modeli sięgają od 400 do nawet 600 tysięcy złotych. A skoro wiemy już, jak wygląda materialna strona tego sukcesu, naturalnie pojawia się pytanie, skąd dokładnie biorą się pieniądze, które napędzają to imperium. Aby w pełni zrozumieć skalę sukcesu warszawskiego Koksa, trzeba na chwilę odejść od samochodów, domów i stylu życia, a skupić się na tym, co od lat stanowi fundament całego projektu, na perfekcyjnie zbudowanym biznesie. Na tym etapie warszawski Koks funkcjonuje już nie jako pojedynczy projekt, ale jako rozbudowany ekosystem produktowy, który obejmuje kilka różnych branż i segmentów cenowych. To, co kiedyś było dodatkiem do kanału, dziś stanowi jeden z głównych filarów całego imperium. Oferta WK została zbudowana w taki sposób, aby trafiać zarówno do osób, które dopiero poznają markę, jak i do najbardziej zaangażowanych fanów. Odzież pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów WK. W sklepie znaleźć można pełne spektrum produktów, od podstawowych akcesoriów, takich jak skarpetki, których ceny zaczynają się od około 50 zł, przez koszulki, long sleeve'y, bluzy w cenie od 300 do 400 zł, czapki, kurtki czy staniki sportowe, aż po kompletne zestawy dresowe, których ceny sięgają nawet 700 zł. Rozbudowane kolekcje sezonowe i szeroka gama produktów sprawiły, że warszawski Koks stał się pełnoprawną marką odzieżową, regularnie widoczną na siłowniach w całej Polsce. Równolegle rozwijano kolejne segmenty. W ofercie pojawiły się akcesoria treningowe i lifestyle'owe, a następnie suplementy diety. Naturalnym rozwinięciem tej drogi było wejście w segment spożywczy, gdzie dużą rozpoznawalność zdobyła m.in. pizza oraz baton proteinowy, którego cena sięga 9 zł. Warto podkreślić, że sam sklep internetowy generuje ogromne pieniądze. Z oficjalnych informacji wynika, że przychody netto ze sprzedaży online w 2024 roku sięgnęły poziomu około 27 milionów złotych. Kluczowym momentem w historii całej marki była jednak premiera napoju Dzik Energy, która miała miejsce w kwietniu 2021 roku. Z czasem projekt rozwinął się na ogromną skalę i dziś linia energetyków WK obejmuje kilkanaście różnych smaków. To właśnie napoje energetyczne stały się jednym z najważniejszych filarów finansowych całego imperium i najlepiej pokazują, jak daleko marka wyszła poza świat YouTube'a.
W samym 2022 roku ekipa sprzedała blisko 10 milionów puszek napoju, co już wtedy stawiało ich blisko ścisłej czołówki w naszym kraju za gigantami takimi jak Red Bull czy Monster. Warto zaznaczyć, że to dane sprzed 3 lat, przez ten czas marka rozrosła się jeszcze bardziej, a panowie wprowadzili do oferty również wersję bez kofeiny, co było następstwem zakazu sprzedaży napojów energetycznych dla osób poniżej 18 roku życia. Można więc spokojnie założyć, że sprzedaż przez ten czas raczej jeszcze bardziej wzrosła. W ramach ciekawostki warto wspomnieć, że w 2024 roku firma zapłaciła 15 milionów podatku cukrowego, pomimo iż żaden z ich napojów nie zawierał cukru. Ogromną rolę w tym sukcesie odegrała dystrybucja. Produkty warszawskiego Koksa są dostępne nie tylko w sklepie internetowym, ale również w największych sieciach handlowych, takich jak Żabka, Biedronka, Kaufland czy Lidl. Nie sposób jednak mówić o skali zarobków bez powrotu do YouTube'a, który od samego początku pozostaje sercem całego systemu. Główny kanał Warszawski Koks przekroczył już 1,3 miliona subskrybentów, a kanały poboczne, takie jak Kuchnia WK, WK Gaming czy Ekipa WK, osiągają nawet kilkaset tysięcy subskrypcji każdy. Co szczególnie istotne, niemal każdy materiał publikowany na głównym kanale notuje średnio około 400 tysięcy wyświetleń, mimo że filmy trwają od 1 do nawet 2 godzin. Przy takiej długości materiałów stawki reklamowe są znacznie wyższe niż standardowe. Przy ostrożnym założeniu około 30 zł RPM, czyli stawki za 1000 wyświetleń, same przychody z reklam na YouTube osiągają bardzo wysokie wartości, a w praktyce stawki przy tak angażującym długim kontencie potrafią być jeszcze wyższe. Potwierdzają to sami twórcy. Pączek w materiale podsumowującym rok 2024 ujawnił, że mimo wygenerowania mniejszej liczby wyświetleń niż rok wcześniej, zarobki z samych reklam na YouTube wyniosły około 780 tysięcy złotych.
Pieniędzy jest więcej niż rok temu. 780 tysięcy z YouTube'a zarobiliśmy.
Przychody brutto spółki w 2024 roku przekroczyły, uwaga, 205 milionów złotych. Oczywiście od tej kwoty należy odjąć koszty produkcji, dystrybucji, marketingu, wynagrodzenia pracowników oraz wszystkie wydatki operacyjne, które są niezbędne do prowadzenia tak rozbudowanej firmy. Mimo to liczby te i tak pokazują ogromną skalę przedsięwzięcia i potwierdzają, że Warszawski Koks jest dziś jednym z najlepiej prosperujących projektów, jakie kiedykolwiek wyrosły z polskiego YouTube'a. Imperium zbudowane własnymi rękami przez paczkę przyjaciół stało się dowodem na to, jak potężnym narzędziem może być internet w połączeniu z konsekwencją i długofalową strategią.